Ten huragan jest też odporny na działanie warunków atmosferycznych. Na zimę można, wystarczy go przykryć, nie trzeba go gdzieś przenosić, nie wiadomo. Generalnie koszt takiego stolika na balustradę to jest około stu do stu dwudziestu złotych. Koszt wykonania tego to jest około czterdziestu, może nawet mniej. Tylko trzeba po prostu czas. Jeżeli mamy stół, no to teraz przejdźmy do krzeseł. Na pewno u Państwa też gdzieś są takie meble, czy to stary taboret, stare krzesło, jakiś fotel, gdzie po prostu trzeba by było je tylko doczyścić, jeżeli farba się łuszczy, i pomalować. A pomalować można różnymi środkami. Mogą to być lakiery w sprayu, które są najłatwiejsze, chociaż malowanie nimi sprawia trochę trudności, bo trzeba zabezpieczyć otoczenie, żeby nie mieć wszystkiego w ciarkach. Ale potem się nie trzeba martwić o to, co zrobić z resztką farby albo z narzędziami. A tu jest przykład krzesła zrobionego z palet. O paletach będzie jeszcze mowa dzisiaj dosyć dużo, ponieważ jest to materiał bardzo wytrzymały, łatwo dostępny, niedrogi, który można pomalować na różne kolory i zaaranżować w różny sposób. A tutaj kilka rozwiązań do mniejszych przestrzeni. Jeżeli marzy nam się taka leżanka wisząca, ale nie mamy miejsca, ale mamy na przykład taki loggię, czyli cofnięty balkon, możemy zastosować hamak, jeżeli chodzi o takie e, odpoczywanie w pozycji leżącej i na lżejsze. E, jeżeli nie mamy aż tyle miejsca, marzy nam się coś wiszącego, ale tak jak poprzednio mamy tą loggię, czyli zastosować fotel wiszący, czyli po prostu podwieszamy taką konstrukcję. Ona może mieć formę jaja, formę kuli, e, w której możemy się po prostu oprzeć. Z tym, że trzeba się liczyć, że mając tą konstrukcję, no to na zimę zostaną nam te palety po prostu na balkonie, a całą resztę trzeba będzie wziąć, schować do domu. A tutaj przykład wykorzystania skrzyni. O skrzyniach będzie jeszcze za chwilkę mowa, z tym, że to jest skrzynia wojskowa. Skrzynia wojskowa to jest bardzo dobra alternatywa dla skrzyń takich ogrodowych, które można dostać w sklepach. Ponieważ ceny skrzyń takich ogrodowych to jest około osiemdziesiąt złotych wzwyż, w zależności od tego, z czego są wykonane, a koszt takiej, koszt skrzyni wojskowej drewnianej to jest od trzydziestu złotych, w zależności od tego, jaką dużą skrzynię potrzebujemy, a jest to skrzynia wzmacniana, impregnowana, Sprawdzona, po której można skakać, siadać i po prostu duże obciążenia na górę dawać, a jednocześnie może służyć jako miejsce do przechowywania jakichś elementów. A tutaj po prawej stronie jest taka zwykła doniczka, którą ustawia się jedną na drugą, ale tak mijankowo, czyli w miejscu, gdzie mamy to wgłębienie, kolejny poziom będzie miał tą część wypukłą. Dzięki temu w tej konstrukcji na przykład zmieści się aż dziewięć roślin. Tak ją postawić wewnątrz bądź na zewnątrz, tak samo z zawieszaniem jej. Jest to ciekawe rozwiązanie właśnie do uzyskania takiej kompozycji pionowej, żeby w jednym miejscu po prostu nagromadzić jak najwięcej roślin, uzyskać taką ciekawy akcent. Można, wiadomo, można doczepić ją do kolejnej i w ten sposób uzyskać takie wiszące ogrody. A jeżeli jeszcze włączymy do środka rośliny, które mają taki posąg zwisający, no to będziemy mieli po prostu kaskady. Generalnie jest to bardzo takie niekonwencjonalne podejście do uprawy roślin. Różne rośliny, no to jest to jeden ze sposobów. Ceny tych doniczek to jest około stu złotych, w zależności od tego, w jakim sklepie i tak nie tylko białe, nie tylko czarne, bo bywają też.
Ale to trzeba wiedzieć, które rośliny to wytrzymują, prawda?
Potem trzeba wyciąć takie dwa okna. Trzeba uważać, żeby nie zostawić za mało miejsca, bo wtedy się po prostu będzie, nie będzie to taka stabilna konstrukcja. Potem wystarczy nasypać ziemi, wsadzić roślinę i sobie go powiesić. Generalnie na wykorzystanie butelek, jeżeli chodzi o doniczki i wykonywanie takich samodzielnych dekoracji, jest bardzo dużo i je pokażę na samym końcu, jeżeli nam wystarczy czasu. W każdym bądź razie te wszystkie poprzednie przykłady, które można kupić, można też zrobić coś. W obu paletach zostały od spodu zabezpieczone po prostu deskami, żeby była podstawa do utrzymania się roślin. No i zostały ze zewnątrz rośliny. Funkcyjnych my mamy skrzynię do siedzenia z żaluzją, czyli może, robi, może pełnić funkcję przesłony w razie zbytniego nasłonecznienia. Możemy ją zakryć, kiedy się e, powiedzmy wieczorem możemy ją odsłonić. Jest tu miejsce do przechowywania oraz siedzisko. Tutaj mamy typową skrzynię ogrodową, którą możemy, w której możemy przechowywać oraz która może służyć za siedzisko, a tu jest ta sama, to jest wariacja na temat tej skrzyni, czyli zrobiona ławka z takiej aukcji, gdzie takie skrzynie są sprzedawane. Jak widać, one wymagają pewnych zabiegów takich typu usunięcie naklejki, jeżeli Rdzewieniu i żeby te zawiasy luźno chodziły. Jeżeli ktoś ma dużo czasu, złote rączki i, i po prostu chęci, może wykonać też skrzynię samemu, z tym, że jest to dosyć trudny element do wykonania zasilanych energią słoneczną, ale można też dostać girlandy zasilane bateryjką bądź normalnie podłączanych do. Można też zastosować lampki takie oświetleniowe świąteczne. Z tym, że należy zwrócić uwagę, żeby one były przeznaczone do zastosowania na zewnątrz ze względu na swoją odporność na wilgoć i działanie innych czynników atmosferycznych. Tutaj jest przykład takich kloszy w różnych kształtach. To jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo są jeszcze klosze tak zwane cotton balls, czyli zrobione po prostu z, ze sznurków w różnych kolorach w zbiornikach wody. Tu jest pokazany zbiornik zrobiony z donicy, ziemi gliniastej, obrzeża z, z tworzywa sztucznego, to jest takie obrzeże trawnikowe. Jak widać, zostały zrobione dwa poziomy, niższy i wyższy. Ten wyższy będzie przeznaczony dla roślin, które lubią być w wodzie, ale nie są roślinami takimi, w tym przypadku to było jakieś wiadro bądź misa. Nasypanie na dno troszeczkę ziemi i żwiru. Ta ziemia będzie potrzebna po to, aby rozrosła się moczarka kanadyjska. To jest roślina, którą można spotkać bardzo często w akwariach. Z tym, że jest to roślina inwazyjna, więc trzeba uważać, żeby nam się nie dostała poza nasz mm, ekosystem na balkonie. Następnie w celu zróżnicowania poziomów, żeby różne rodzaje roślin można było zasadzić w tym pojemniku, zastosowano cegły dziurawki dla grążeli, czyli roślin, które lubią większą głębokość, tylko jedną, tutaj dla tych pałek wodnych i koseców dwie. A rośliny umieszczono w specjalnych pojemnikach, które można dostać, jeżeli ktoś już kiedyś robił oczko wodne, na przykład sobie w ogródku, na działce, to wie, o co chodzi. W każdym razie na dziale z urządzeniem ogrodu, tak, albo y, potrzebują Państwo po prostu miejsca stricte do y, odpoczynku, to muszą po prostu Państwo o tym uświadomić to sobie, o może w ten sposób. Tak, czyli tam, gdzie mówiłam, że jakieś zwężenia są, e, tego typu rzeczy, żeby Państwo po prostu znali dokładny kształt i wymiary tej, tej przestrzeni do zaaranżowania. I trzecia rzecz, żeby Państwo po prostu zastanowili się, jakie są wady tego balkonu dla Państwa i jakie są zalety, żeby te zalety po prostu wyeksponować, a wady po prostu mm, zatuszować, żeby jak najmniej były dla Państwa uciążliwe. Tyle jeżeli z Szczebelków drewnianych połączonych ze sobą właśnie w taką kratownicę i zawieszonych na środku pojemników. Te pojemniki to mogą być równie dobrze wiaderka po farbie. To mogą być e, jakieś puszki, z tym, że po prostu trzeba je odpowiednio wykończyć, czyli albo polakierować tak. Można to po prostu wykonać samemu przy użyciu elementów, które już po prostu pierwsze kilka stron zostawiamy z okładką w spokoju. Resztę należy skleić. Najlepszym do tego, znaczy najlepszym, bardzo dobrym klejem do tego jest klej Magik. To jest taki klej, który w trakcie użytkowania jest w kolorze białym, a po wyschnięciu jest przezroczysty i bardzo mocno trzyma papier. Jest to tak zwany klej inwalidatorski. Następnie wycinamy otwór taki, jak potrzebujemy, czyli po to, żeby się zmieściło nam to, co chcemy tam wsadzić. Czy to będą klucze, czy to będzie książeczka, czy cokolwiek innego. Czy tak jak tutaj kwiaty. Następnie, żeby zrobić doniczkę, zostało to wyłożone folią, umieszczona została roślina, wolna przestrzeń została przykryta mchem, całość folii została przycięta, do, doklejona do krawędzi książki i w ten sposób mamy właśnie taką niekonwencjonalną konstrukcję. Trzeba wyjąć wnętrze żarówki, czyli ten czarny guziczek, który jest na środku, następnie drucik ze środka, żeby nic w środku nie zostało, ale z drugiej strony, żeby nie naruszyć tej metalowej obudowy. Następnie obudowę należy obkręcić tym sztywnym drucikiem i uformować pod taką konstrukcję utrzymującą. Do środka należy wsypać ziemię, delikatnie umieścić w środku roślinę i, pod, i podlewać przy pomocy właśnie spryskiwacza, czyli nie, żeby bezpośrednio lać wodę, tylko utrzymywać wilgotność przy pomocy spryskiwacza i w ten sposób możemy się cieszyć taką dwie donice. Tą donicę do środka, tą donicę wraz z tą konstrukcją metalową będziemy wkładać dwie większej donicy. Generalnie chodzi o to, żeby z siatki zbrojeniowej albo siatki ogrodzeniowej zrobić taką metalową tubę. Następnie do środka włożyć białą włókninę i poprzypinać ją takimi zaciskami do kabli. Do środka wsypujemy ziemię. Jak już jest ta ziemia wsypana, wkładamy ją do tej, wkładamy tą konstrukcję do dużej donicy i wsypujemy i, i nakłuwamy, czy nacinamy, żeby do środka po prostu włożyć sadzonki. No i w miarę wzrostu powinniśmy uzyskać taką kompozycję.
I ten genialny pomysł polega na tym, <clears throat> że po prostu przypinamy spinacze jeden obok drugiego, dzięki czemu uzyskujemy taką podwójną obwódkę, którą możemy zastosować jako osłonkę do kwiatów, tak jak tutaj, albo osłonkę właśnie do podgrzewaczy, z tym, że należy pamiętać, żeby jeszcze je włożyć jakieś wytrwałe. Damy do środka pręt, nakładamy kolejną doniczkę, znowu wsypujemy ziemię do rozszerzenia i tak kolejne. Doniczka jeszcze została wzbogacona tym, że została tu wprowadzona rurka, która e, po prostu tworzy wodotrysk na górze. Jeżeli byśmy chcieli sobie coś zrobić, to po prostu ją trzeba wprowadzić do tej drugiej doniczki od dołu, a resztę tak jakoś zamaskować, żeby nie było tego widać.